Hej ludki, jestem Divea i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Barbie 12 Tańczących Księżniczek.
Chodźmy, musimy się pośpieszyć.
Mam mnóstwo materiału do montowania, a i tak dogrywam jeszcze więcej. Mogę być troszeczkę nieogarnięta, bo wiecie, jak zawsze, kiedy nagrywam coś po dłuższej przerwie, to wiecie, emocje i tak dalej, nie? I nie mogę się wysłowić. Dzisiaj zwiedzimy sobie królewski dziedziniec.
Ta brama
Dobrze ci idzie, powiedzieć mogę, i przez królewski dziedziniec właściwą znajdziesz drogę.
prowadzi na królewski dziedziniec.
Mogę dość dziwnie mówić, bo mam dziwne słuchawki na uszach, bo moje normalne się zepsuły. A te to są jakieś dziwne zatyczki. Ja takich słuchawek nie lubię, ale to są jedyne dobre słuchawki, które mam na razie.
Twyla weszła już przez jedno.
Tylko że przez nie nie słyszę zbyt dobrze siebie, więc mogę bardzo dziwnie mówić. Tutaj powinny fruwać wokoło wszędzie różowe klejnoty i klucze, ale już próbowałam to nagrywać i trochę zwaliłam, więc nagrywam od nowa i tu wszystko jest już wyzbierane. Mamy tutaj również króliczki, do których, nie wiem, chcecie, żebym podeszła? Dobra. Nie mogę? O! Kurde. No nic. Idziemy do... O! Gierka z Twilą. Pierwszy raz widzę w tej grze minigrę z Twilą. Ale nie, idziemy normalnie, po kolei, czyli od trojaczek zaczniemy. To już będzie ostatnia z trojaczek. Tylko nie pamiętam, jak ma na imię.
Tą ścieżką dojdziemy do gry Taneczny Popis. Gdy znajdziemy wszystkie księżniczki, możemy zaczarować wszystkie pantofle.
Janessa? Moment.
Świetna robota! Wspaniale nam idzie! Szukajmy dalej. Na pewno znajdziemy eliksir.
Nie, Adelaide, Delia to były te starsze. Kathleen, Ayla. Janessa, Kathleen, Lacey. Tak, o. Czyli szukamy Janessy w tym labiryncie, który bardzo lubiłam.
Brutus jest blisko! Czuję jego zapach!
To chyba nie jest właściwa droga. Spróbujmy pójść gdzie indziej.
Come on, złap to! Uwielbiałam ten labirynt, powiedzmy labirynt. Mimo że tu jest mnóstwo kryształów, których nie możemy uratować.
Zbliża się małpa! Zbliża się małpa! Bierz klejnoty! Bierz!
Idźmy dalej. Musimy znaleźć fiolkę z eliksirem.
Uważaj! Zła małpa Zamierza ukraść klejnoty!
No come on. Weź to złap. Genevieve.
Zbliża się Brutus! Zabieraj klejnoty króla! Zabieraj klejnoty!
I z powrotem. No nie, no kradnie małpiszon.
Trzymajmy się ścieżki. Na pewno znajdziemy jedną z księżniczek.
Jeśli podejdziemy do...
Brutus już tu jest!
Felix, daj mi się wysłowić. Jeśli podejdziemy do tych murków, to one się tak fajnie schowają w ziemi i możemy zbierać kryształy.
Zbliża się Brutus! Zabieraj!
Dziedziniec Królewski to chyba moja ulubiona lokacja z tych wszystkich czterech, które odwiedzimy. No nie, uciekła mi winda. Winda, no. Z przyzwyczajenia mówię, że to winda. Podoba mi się, ponieważ to są takie ładne ogrody, pawie, króliczki, labirynty i tak dalej. I nie, uff, myślałam już, że mi ucieknie. Uważam, że to jest naprawdę piękne miejsce. Ja osobiście bardzo lubię ogrody. Pewnie zaraziłam się od mojej mamy taką miłością do ogrodów. Moja mama bardzo lubi ogrody.
Wypatruj księżniczek. Możliwe, że znalazły fiolkę z eliksirem.
A tu jest coś... Aha, możemy iść do innej gry.
Zbliża się Brutus!
No już.
Sama się wyciszyła, przysięgam, nie wcisnęłam escape'a.
Szybko! Zbieraj!
Świetna robota! Wspaniale nam idzie!
Uwaga na Brutusa! Uwaga na Brutusa!
Wiem, że powinnam pójść po tamten kryształ,
Tylko tak dalej. Idzie nam bardzo dobrze. W mgnieniu oka znajdziemy eliksir.
na tamten przycisk, ale przyjrzyjmy się chwilę temu, co jest tutaj. Okej, tam sobie łazi paw. Śliczne miejsce. No come on, Genevieve, skacz.
Szybko! Zbieraj klejnoty! Idzie!
Jak mi małpa ukradnie kryształ, to przez was. Mówię oczywiście przez grę.
Idź po klejnoty!
Nie, nie ukradła!
Brutus już tu jest!
Zawiesiło ją. I mamy kolejną platformę, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać, która zabierze nas do wirującej tarczy i jak żyje, Twyla się teleportuje.
Cześć, Janessa. Znalazłaś eliksir?
Jeszcze nie, Genevieve, ale znalazłam dla nas cudowne miejsce, w którym możemy tańczyć, gdy wrócimy do królestwa.
A im lepiej będziemy tańczyć, tym łatwiej będzie nam uratować ojca przed Roweną i Desmondem.
Żeby zatańczyć z Janessą,
Czyli to samo, co z dwoma poprzednimi trojaczkami.
Cud, że ja jeszcze pamiętam ich imiona.
Świetnie!
Tak dawno tej bajki nie widziałam, że o Boże, dalej pamiętam ich imiona.
Taniec to świetna zabawa. Masz świetne wyczucie czasu. Taniec to świetna zabawa. Musimy cały czas tańczyć, jeśli mamy ocalić ojca.
Moim zdaniem ta gierka powinna być nieco dłuższa, bo jeśli chcielibyśmy zobaczyć cały taniec, to musielibyśmy trochę
Bardzo dobrze, tak trzymaj. Świetnie!
parę razy spudłować.
Taniec to świetna zabawa. Masz świetne wyczucie czasu.
I Twyla jak się rusza w tle, nie?
Taniec to świetna zabawa.
Dobrze, że nie robi tego swojego tańca zwycięstwa, bo on mnie tak rozbraja.
Bardzo dobrze, tak trzymaj. Nie przestawaj, musimy... To było naprawdę super. Byłaś fantastyczna.
Ale jaka fajna muzyczka przy tym jest. Naprawdę postarali się twórcy przy soundtracku tej gry.
Tańczyłaś fantastycznie, Janesso.
Dzięki, Genevieve. Naprawdę mi się podobało, ale chciałabym, żebyśmy znalazły fiolkę z eliksirem. O, i zupełnie zniszczyłam moje pantofle.
Może powinnyśmy wykorzystać twój klejnot, żeby były znowu piękne, zanim Derek je zaczaruje.
Świetny pomysł! Spróbujmy. Musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do królestwa i uratować ojca.
Żeby każda z księżniczek wróciła do pawilonu głównego.
Czy wspominałam już, jak bardzo nienawidzę tekstury kręconych włosów w tej grze? To wygląda tragicznie, no rozumiem, że gra ma swoje lata, ale <laughs> to, co zrobili z włosami tym dziewczynkom, jest tragiczne. One wyglądają... Nie powiem, że gorzej niż Merida, bo Merida wygląda niesamowicie. Ale na jeszcze bardziej rozczochrane. Musimy dać Janesie akwamarynę, ale najpierw sprawdzę, czy pamiętam imiona tych wszystkich dziewczyn. Moment. Ashley, Blair, Courtney, Genevieve, Delia, Adeline, Fallon, Hedley, Ayla, Janessa, Kathleen, Lacey. Okej. Pamiętam imiona ich wszystkich, co mnie bardzo dziwi. No ale dobra, przejdźmy dalej.
Wracajmy do pawilonu.
Aby księżniczka zatańczyła w pokazie Gwiazda Tańca, klikaj kursorem myszy przy...
Chwila, muszę się przysłuchać dobrze podkładu. Muszę dobrze usłyszeć podkład.
Tańczmy dalej. Musimy znaleźć eliksir.
Nie, to jeszcze nie jest mój ulubiony podkład. Mój ulubiony podkład jest z gitarą akustyczną w tle. No dobrze, ten pokaz może być dziwny.
Pokaz gwiazda tańca godny każdej księżniczki. Gdybyśmy cały czas mogły być takie szczęśliwe, jak gdy tańczymy, Janessa. Gdyby Rowena nie była tak okrutna, Genevieve, wszyscy znów bylibyśmy szczęśliwi.
Jestem pewien, że znajdziemy drogę powrotną. Tylko musimy zaczarować wszystkie pantofle. Za każdym razem, gdy używam fletu, jego magia wydaje się być silniejsza.
Szukaj księżniczek!
I fiolki z eliksirem. Chodź, Twyla, idziemy.
Dobrze, znajdziemy fiolkę z eliksirem. Dobra, idziemy po kolejną księżniczkę.
Pójdźmy przez którąś z bram. W ten sposób.
Tak, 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 mówiłaś to już. Naprawdę.
Ta brama prowadzi do królewski dziedziniec.
To, że oni cały czas gadają, jest najbardziej irytujące, bo tak oto gra jest mua.
Twyla weszła już przez jedną z bram.
Ja naprawdę jako dziecko się tak w nią zagrywałam.
Tą ścieżką dojdziemy do gry Znajdź Twilę.
Znajdź Twilight, to pamiętam tą minigierkę, Boże, jak ja ją lubiłam.
Musimy znaleźć eliksir, jeśli mamy ocalić króla. Świetnie nam idzie, tylko tak dalej. Tylko tak dalej. Idzie nam bardzo dobrze. W mgnieniu oka znajdziemy eliksir.
Podobają mi się te niebieskie łuki w królewskim dziedzińcu. I więcej labiryntów, jakie lubię labirynty.
Zbliża się małpa!
Przejdę? Nie przejdę.
Zbliża się małpa! Bierz klejnoty! Bierz klejnoty!
A niech se bierze.
Dobra robota. W mgnieniu oka znajdziemy eliksir.
To tam jakieś 20 klejnotów, które ona ukradnie na całą grę w porównaniu do kilkuset, które my zbierzemy jako Genevieve, to żadna różnica.
Wypatruj księżniczek. Możliwe, że znalazły fiolkę z eliksirem.
No come on!
Uwaga na Brutusa!
Uwaga na Brutusa!
Twyla na pewno gdzieś tu jest.
Nie mam nawet siły go udawać. Ja sobie wyobrażam, jak tego aktora, który mu użyczał głosu, mogło później boleć gardło.
Świetnie nam idzie, tylko tak dalej.
Zbliża się Brutus!
Tylko tak Dalej. Idzie nam bardzo dobrze.
O, to mi sprawiło tyle problemów jako dziecko.
W mgnieniu oka znajdziemy eliksir.
Nie wspominam miło tego miejsca.
Zbliża się małpa! Zabierz klejnoty i nie daj się!
Ziu! Ale teraz poszło mi bardzo dobrze. Mamy śliczne, śliczne zdobienie w kształcie motylka.
Wejdźmy do środka i spróbujmy znaleźć księżniczki. Możliwe, że Twyla szuka eliksiru. Musimy przeszukać ogrody, żeby ją znaleźć. Chodźmy jej poszukać.
Twyla mogła już znaleźć eliksir, ale może nie wiedzieć, że jej szukasz. Jeśli wydaje ci się, że ją widzisz, najedź kursorem myszy w to miejsce. Następnie kliknij lewy przycisk. Powodzenia!
To jest oczywiste, gdzie jest Twyla.
Fiolka z eliksirem musi gdzieś tutaj być.
Ale ja się zawsze bawiłam tak, że wszystkie zwierzęta wypuszczałam, żeby sobie pobiegały,
Nie, to nie Twyla. Spróbuj jeszcze raz. Faktycznie wyglądała jak Twyla.
a później dopiero Twilę.
Spróbujmy jeszcze raz. Szukaj Twyli kursorem myszy i kliknij lewy przycisk, by sprawdzić.
To była moja ulubiona rozrywka w tej grze, to była moja ulubiona minigra, ulubiona plansza w całej grze i jest nią do teraz.
Świetnie nam idzie. Szukajmy dalej. Nie, to nie Twyla, ale rzeczywiście jest śliczna. Spróbujmy jeszcze raz. Nie, to nie Twyla. Spróbuj jeszcze raz.
I te dźwięki sów w tle, czy cokolwiek tam huczy.
Kontynuujmy. Świetnie nam idzie.
Tak bardzo mi się ta gra podoba, no.
Fiolka z eliksirem?
Kto by tu nie widział, gdzie jest Twyla?
Nieźle. Ale Twyla chyba schowała się gdzie indziej. Próbujmy dalej.
Jak fajnie, zwierzyniec!
Tu jesteś, Twyla. Ale nie ma śladu eliksiru. Lepiej szukajmy dalej.
Ten trik mi się bardzo podoba. Proszę bardzo, wytresowany kot.
Świetnie nam idzie. Szukajmy dalej. Twyla mogła znaleźć eliksir.
Jakaś rzadkość. Jaki ładny kryształ.
Adeline! Znalazłaś eliksir?
Nie mogę go znaleźć, Genevieve. Już nie wiem, co mamy robić.
Twyla pomogła mnie i Derekowi znaleźć magiczny flet. Wróćmy do pawilonu, żeby Derek mógł użyć fletu do zaczarowania twoich pantofli. Musimy się przygotować na nasz powrót do królestwa.
Będę potrzebowała nowych pantofli, Genevieve, chyba że jest jakiś sposób, żeby naprawić te.
Może powinnyśmy wykorzystać twój klejnot, żeby były znowu piękne.
Warto spróbować, Genevieve. Musimy wrócić do królestwa.
Żeby każda z księżniczek
To dziwne, bo byłam pewna, że znajdziemy tu Falon.
Czyli tą, która jest tuż obok Adeline. Myszko, nie rób mi tego. Myszko, działaj. No. Bo Falon, z tego co pamiętam, bardzo lubi zwierzęta. Albo tak mi się przynajmniej wydaje. I bardziej prawdopodobne było, że ją tutaj znajdziemy. To jest dziwne, bo czasami te księżniczki zmieniają swoje miejsce pobytu. Trojaczki są zawsze w takich samych miejscach. Hadley i Ayla nie jestem pewna. Ale te starsze lubią się pojawiać w różnych miejscach. Zmieniają swoje miejsce pobytu i <laughs> to utrudnia szukanie ich w kolejności od najstarszej do najmłodszej albo na odwrót.
Musimy się pośpieszyć i ocalić ojca.
Aby księżniczka
O, znowu ta muzyczka. Ale to nie jest chyba ta muzyczka Courtney.
Krok taneczny.
Na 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 na. Na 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 na. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale muzyczka jest genialna.
Świetnie, świetny pokaz. Rowena nie ma z nami szans.
Taniec to wspaniałe uczucie, Genevieve. Zawsze sprawia, że jestem szczęśliwa.
Ja też, Adeline. A wszystkie będziemy jeszcze szczęśliwsze, gdy wrócimy do królestwa.
Żeby ocalić ojca!
A będziemy mogli to zrobić, jak tylko zaczarujemy wszystkie pantofle.
W takim razie jak najszybciej postaram się znaleźć eliksir. Chodź, Twyla, idziemy.
Tym oto akcentem
Dalej, musimy iść!
zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa! Pa da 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 dam.